Witajcie, kochani. Bóg Cię kocha bezwarunkowo takim, jakim jesteś. Pan Bóg Cię stworzył, jesteś osobą, która jest niepowtarzalna i drugiej takiej nie ma. Dał Ci dary. Trzeba być za to wdzięcznym i dziękować każdego dnia za wszystko, co dobre. Bóg nie kocha Cię za coś, tylko Bóg Cię kocha cały czas. Co byś nie robił i zawsze daje Ci szansę powrotu do siebie, jak błądzisz. Poprzez śmierć na krzyżu dał nam tą szansę, wybawił nas od grzechu i zniszczył szatana. Pamiętajmy o tym, że Pan Jezus jest zwycięzcą i Pan Jezus jest światłem i Pan Jezus jest niepokonany. Musimy to wiedzieć i zawsze mieć to w głowie. Trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego.